Witajcie smakosze! Dzisiaj kolejny przepis na letni obiad. Proponuję pyszny, lekki gulasz z piersi kurczaka z pomidorami, porem i cukinią. Danie jest proste i szybkie w wykonaniu. Oprócz wymienionych już składników będą potrzebne przyprawy: sól, pieprz, szczypta cukru do smaku oraz majeranek. Do podsmażania oliwa, sos zagęści śmietanka, a kolorytu doda świeża bazylia. Zapraszam do obejrzenia filmiku, a przepisów szukajcie w opisie pod filmikiem. Zaczynam od pokrojenia piersi z kurczaka. Oczywiście zostały już przeze mnie umyte i osuszone. Piersi pokroję na kostkę. Po pokrojeniu mięso przyprawię solą i pieprzem. I na razie mięso odkładam na talerz. Teraz czas przygotować warzywa. Pora przecinam na pół. Oczywiście wcześniej go dobrze umyłam. I pokroję go w półkrążki. Pora przerzucę na talerzyk. Cukinię pokroję w dość grubą kostkę. No i jeszcze został nam do pokrojenia pomidor. Pomidory sparzyłam i obrałam ze skórki. Pokroję je na dość dużą kostkę. Kroję pomidory na talerzu, no bo jeśli byłyby krojone na desce, straciłabym sok.
Ja używam pomidorów malinowych do tego dania, bo są mięsiste i bardzo smaczne. Piersi z kurczaka będę podsmażać na oliwie. Oliwa już się zagrzała, teraz wrzucam mięso. I będę je obsmażać ze wszystkich stron, aż się ładnie zezłoci. Mięso ładnie się przyrumieniło. Wrzucam więc teraz pora. I teraz kurczak z porem będzie się smażył, aż por straci swoją surowość. Patelnia była mocno rozgrzana, więc por szybko zwiotczał. Dodaję teraz cukinię. Zmniejszyłam trochę grzanie, nakrywam pokrywą i będę dusić mięso z cukinią, aż cukinia lekko zwiotczeje. Minęło około piętnaście minut. Jak widać, cukinia już mięknie, więc teraz dorzucam pomidory. Wszystko wymieszałam, nakrywam ponownie pokrywką i około piętnaście minut wszystko się będzie jeszcze dusić. Za chwilę nasz gulasz będzie gotowy, więc teraz posiekam bazylię. Mm, super pachnie. Mm, pięknie się wszystko udusiło. Sprawdzę, czy mięso jest miękkie. Mięciutkie, bo cukinii i pomidorów sprawdzać nawet nie muszę. I teraz dolewam śmietankę. Nie wiem, czy mówiłam, ale jest to śmietanka trzydziestoprocentowa. Teraz się powinno wszystko ładnie zagotować, więc troszeczkę podniosę grzanie.
No i można teraz posmakować. Na pewno trzeba doprawić. No tak, zdecydowanie jest za mało soli, za mało pieprzu. Wspominałam o cukrze, bo jak się robi potrawy z pomidorami, to często cukier jest potrzebny do przełamania smaku, ale śmietanka jest słodka, więc cukru jednak nie będę dodawała, ale dodam za chwilę jeszcze majeranek. O, teraz smak jest idealny. A majeranek oczywiście roztarty w dłoniach. Teraz jeszcze przez chwilę będzie się ten gulasz gotował, żeby troszeczkę sos się zredukował. No ale w zasadzie jest już gotowy i można podawać. Gulasz z piersi kurczaka najczęściej podaję z ryżem, obficie posypany posiekaną bazylią. Mm. Wyborny, lekki, delikatny, niezwykle smaczny. Nawet nie wiem, jak go opisać taki dobry. Proponuję, abyście sami zrobili taki gulasz i ocenili. Ja gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego!